Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Nim przejdziemy do odcinka, pokazuję June z tego względu, że ja nagrywałem na przykład wczoraj rzeczy i mówiłem, że jutro będzie live z June. Nie, live z June będzie dzisiaj, także zapraszam. Nie wiem, godzina siedemnasta, raczej siedemnasta piętnaście czasu polskiego. I wszystko, co jest powiedziane na filmie, że jutro, no to to było nagrywane wczoraj, więc rozumiecie sytuację. June już jest już u nas. No tak czy inaczej. Dobra, pozdrawiamy, one teraz jadą po zakupy, niech jadą po zakupy. A no, bye bye, see you. A my przechodzimy do odcinka.
Partnerem odcinka jest serwis nieruchomości w Kambodży kropka p l, Twój zaufany partner w Kambodży od dwa tysiące dziewiątego roku. Pomagamy Polakom w zakupie nieruchomości, realizacji projektów deweloperskich, obsłudze prawnej, zakładaniu i prowadzeniu firm, otwieraniu kont bankowych, wizach, pozwoleniach na pracę, anonimowym transferze środków oraz wymianie krypto. Sprawdź w w w kropka nieruchomości w Kambodży kropka p l.
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jadę do restauracji. Marcin był u mnie, też tam pojechał, także się z nim spotkam. A kapelusz zostaje tutaj, bo robimy jeszcze jedną platformę. On musi tam poweryfikować. Tam trzeba podłączyć karty, żeby hajsiwo schodziło. Muszę się pochwalić, że już jakieś hajsiwo schodzi z innych platform, takie po pięć, siedem, dziesięć dolarów dziennie max. Ale już schodzi, teraz kapelusz się zweryfikuje i Sreja pojechała też po zakupy, ona przyjedzie, to żebyśmy chaty nie musieli zamykać, to ten, to no, no to wiecie, o co chodzi, nie? A ja jedę do restauracji, a on później dojedzie. Słuchajcie, to teraz dam Stefanowi, a Lejla pojedzie ze mną, to dla niej coś tam zabiorę. Później na wieczór przyjedziemy, to tego, to na razie dla Stefana. Lejla, pojedziesz z panem. Stefan, zostajesz, masz tam żarcie w misce. Tutaj drzewa ścinają, więc mamy małą zaporę na drodze. Nie wiem, czy się uda się przejechać bokiem, chyba przejadę. Najgorzej, no że z Lejlą jestem, by nie zeskoczyła. Dojechałem. Marcina motor stoi, ale nie wiem, dlaczego bramka zamknięta. A Lejla walczy tutaj z piaskiem. Chodź, Lejla, chodź. Mamy z Marcinem pewne koncepty, ale to kiedy indziej opowiem. Wyjazdowe, prawda?
Dlaczego powtarzasz słowo w słowo zawsze po mnie?
No bo mi się przypomniało teraz.
Przed chwilą usłyszeli, co powiedziałem.
No, dobra, ja sobie siądę, odpocznę. Stałem na pilnowaniu dżunku, Marcin był po szaszłyki, ale że tego przyniósł dużo, nie?
Wiesz co, dużo, ale tutaj taki bezdomny pies szedł za mną tutaj czas weszło, to mu dałem go właśnie.
To dałeś mu trochę? No pewnie, jasne.
Wziąłem.
No.
No, wait, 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 let me see, let me see, wait.
Co? Ja przezornie w tym samym czasie, ale tam będzie i dla Lejli jeszcze szaszłyk. Tylko ja mam dla niej wołowinę, tu przywiozłem, to niech ona sobie tą wołowinę zje. Dobra, to Lejla już dostała trochę i szaszłyka i teraz tu ma wołowinkę. Lejla, chodź, masz. Zjesz. A my mamy takie oto szaszłyki, najróżniejsze. A, no bo jak mu dałeś, to wrócił.
To ja jeszcze tabasco i cebulę sobie przyniosłem. Będę to tak zajadał. O, w ten sposób. 我现在准备回家了。走。真的，我也没有钥匙的。你帮我拿这个狗药。Dobra, Marcin jeszcze tam jest, my wracamy. 我现在真的准备，我没有钥匙，回家了。但是你先不要走，因为他跟着你。Daj się我。Dobra. Lejla pojedzie z panem, tak? Bo ona już się szykuje tutaj, żeby tam... O, tam pies jest. To się z nim pobawić. Chodź. Tam jest pies, to się z nim pobawić. Chodź. Ja wróciłem. Tym razem trzeba brać Stefana, bo Stefan nawet dzisiaj jak wyjeżdżałem, to pokazywał mi, gdzie jest jego obroża. No ale niestety nie pojechał z nami, bo za duży jest, bo ja jechałem motorkiem. No teraz trzeba taką big bone for Stefan. Stefciu, chodź, masz. Stefan, very big for Stefan. Uh, okay, give me. I will give him. Masz, Stefciu. Ma, uniesiesz? O. No, wiadomo, że wyniesie. Lela eat already. O. Ale ma Stefan kość. Się bawi. Wołowa. O, kapelusz wrócił, bo jak byłem w knajpie, to kapelusz przyjechał zaraz. Że jadan, muszę ci dan. Że jadą. Muszę ci dan. No. Czyli kacze jajka i ten. I stara papryka spleśniała. Ka, takiej nic ma, nie bo ja...
Mm.
Jakiś kabaczek.
不光。
Okej. 好了，你做菜的时候叫我。
OK OK。啊 OK。
No, słuchajcie, coraz więcej youtuberów. Kolejni youtuberzy przyjechali. Widzę, że ktoś tam się jeszcze gdzieś odpalił w gąszczu tego wszystkiego tutaj z osób, które są, ale no na razie jakimś krótkim shortsem. Zobaczymy, czy, czy wytrwa. No, słyszałem, że Magda von Mumin też będzie zakładać kanał. No, dzieje się. O, aż mnie zatkało. Także jeszcze pewnie ktoś się pojawi. Kapelusz coś tu pichci. Tak jak pokazywałem wcześniej, to, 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 czosnek, ryż. Tutaj jest dla psów, bo co wiemy, że ma zły zapach, żeby to podgotować. I tu. O. No dobra, u nas powoli wieczór nadchodzi. Znowu Lejla podpieprzyła Stefanowi kostkę chyba.
No już, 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 już. O, sąsiad przyszedł. No już, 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 już. Kapelusz jakieś przelewki tu robi. A, olej przelewa, dobra, to mniejszej. Tu przygotował takie oto sprawy. Czyli papryka, szczypiorek, to jest po polsku czosnek, a to jest chili. Tutaj mamy uchar, czyli taki boczkowaty, a to taki, nie wiem, nie kabaczkowaty, tylko coś tam, pokazywałem wcześniej, taki ogórkowaty. A tu mamy kacze jajka, taka jajecznica z kaczych jajek. No i kapelusz zaczyna, tak?
油搞里头，
Czyli, no, olej do gara. O, tak byśmy to przetłumaczyli w wolnym tłumaczeniu. Do środka.
大蒜搞里头，
Czyli czosnek. Trochę ostrej papryki, czyli chili. Czyli chili. No i teraz to ogórkowate. A ja tu tylko operator kamery. Sól kłodawska, bo taką, takowa ona tam stoi.
盐 搞里头，
Czuć po nozdrzach. To świętej pamięci profesor Dziak, znawca Chin, opowiadał właśnie, że co robi Chińczyk? Jak się wprowadzi, gotuje. Gotuje i cała kamienica to czuje. Kto pamięta jeszcze wykłady świętej pamięci profesora Dziaka, polecam, bo one są jeszcze na YouTubie. Bardzo dobra wiedza o Chinach. A to już puszcza wodę, tę ogórkowatość, tak zwana, którą nazywam. Woda. Trzy. Czyli będzie bardziej duszone teraz. Sos sojowy. Przez łyżkę, żeby nie przelać. Żeby się ładnie rozprowadziło.
搞里头，葱花一点搞里头，
No i trochę szczypiorku. Pierwsze danie jest gotowe, można nakładać. Możecie tak zrobić, nie wiem, z kabaczkiem, z ogórkiem, czy innym takim typu bakłażanem, czy coś takiego. Podobnie pewnie, nie? Bo nie wiem, czy identyczne warzywa dostaniecie u nas w kraju. Pewnie tak.
Oczywiście po zrobieniu natychmiast zmywamy.
等一下，等一下，
Osuszanie patelni. You gao li tou, tak się mówi po kucharsku chińsku. Czekamy na rozgrzanie się oleju.
生姜大蒜，
Wrzucamy imbir,
生姜大蒜，
dasłan, czyli czosnek i chili, jak widzicie, i taką paprykę zwykłą.
对，回锅肉，
Huiguorou, czyli taki boczkowaty, belly pork, jak to się mówi po angielsku, czy coś takiego, nie? Powiem wam, że w nozdrzach czuć, czuć te chili. To mięcho już było zrobione, gotowane wcześniej.
青椒，
Weszła jeszcze papryka, nie ostra, taka, zależy jaką się kupi, nie? Ale taka zielona. Sól kłodawska
盐，小心点，小心放在手上。
i sos sojowy, jak to zwykle w kuchni chińskiej. Jest i srejde.
Witam, witam.
看见吗？
O!
搞里头，
Sącha.
对，
No i takiego szczypiorku, nie? Kaolito. Cu i ocet sojowy.
醋
Czyli coś jak sos sojowy, tylko że jeszcze kwaśny do tego.
，OK 了。
Wow, robi wrażenie. A to to jest to poprzednie danie. Srej nie wytrzymuje tego, no bo tu jest spicy zapach, nie? Nawet kapelusz kicha.
Jest fajnie. Fajny kraj.
A Trejde ma jakieś nieprzyzwyczajenie, żeby wkładać do lodówki. Why, why not to put to fridge? Just like this. Better?
Tak, tak.
Dobra, dla niej lepsze. Znowu osuszamy patelnię po umyciu. You gao li tou, czyli olej do gara, czy tam do środka. Jakbyście tego nie rozumieli.
I będzie omlet z jajek kaczy. Jadam. Dzień jadam. Słuchaj. Nawet kapelusz nie wytrzymuje. Zobaczcie, ile oleju. Jak to ładnie powstaje teraz. Taki omlet. On pływa w tym wszystkim, można powiedzieć. W tym tłuszczu. On już w momencie, czasem podają jako cały omlet, a niektórzy go już tak roz, poprzecinają w czasie smażenia, że tak powiem. Czyli już będzie tak na kilka kawałków. No to zaczynamy. Mamy tak, coś takiego, tak? Tak jak już widzieliście to wszystko poprzednio. I no jeszcze ryż dla tego, tych, których chcą. Sreja nie je ryżu, ja nie jem ryżu. Don't need rice, nie?
Yes.
Me too. Okej. Kapelusz poszedł po ryż. Ja trochę soli przyniosłem, bo jest za mało soli moim zdaniem w jajku, ale wiadomo, ja też jak gotuję. Ostatnio jak się prowadzi knajpę, to się mniej przyprawia, bo ludzie sobie mogą przyprawić, a odprawić już się nie da. O tak powiem, nie? Stefan, Lejla, chodźcie, macie. Laki już tu.
Stefan sleep over there.
No. A Laki już czeka na, na, na swoje, nie?
Lila.
Okej. Okej. Chodź, masz. Lejla jadła.
Stefan, chodź!
Masz.
Tam tojko. Leluj, chodź mas.
Lejla jadła, ja Stefanowi dałem wcześniej, a Lejla już jadła w tym, w knajpie dużo, to może się nie chcieć. Dobra. Lejla. No, Stefan, no, no Lucky. Lejla, chodź, masz, bo ci Lucky zeżre. Masz tutaj. Mm.
Lej, Stefan, la kuj.
This is for Stefan. I give already for Stefan today. I give him. Leila don't want eat even. No to się pocieszy ten Lucky dzisiaj. Bo Lucky to natychmiastowo żera wszystko.
Eat for fun.
No to Lucky ma ucztę.
Look, Stefan.
Dzisiaj z trzech garów zeżre, bo one nie chcą już jeść, nie?
Stefan eat for Lela.
Mhm. A Lejla to już w ogóle nie chce jeść.
Lela say look, Stefan.
Ta Lejla już w ogóle nie chce. Nażarła się i w knajpie, i kość obgryzła ogromną. I jeszcze w knajpie Marcin kupił mega dużo tych, no... Pająk mi na mnie wskoczył, a jest. No.
Na pająka się nadziałem, proszę Państwa, leciał sobie na tył. No. Ta lakutra wyżre wszystko. To już stąd nie pójdzie, to już będzie tu przychodził. Co, Lakuś? Dobre? Zostaw trochę dla Lejli. Dawaj to. Dobra? Chcesz czy nie? Masz. Masz. Masz, Lejla. Za dużo zażarłeś już. Dobra, słuchajcie, wrzuciłem masę materiałów na różne kanały chińskie, otwieramy kolejne, także do przodu i chyba widzimy się jutro, bo już dziś nie będę za dużo nagrywał. Dobra, słuchajcie, nikt nie chce jeść, to ja sobie robię ryż z jajkiem i warzywami. Do tego tutaj mam takie mięcho i takie mięcho boczkowe. To jest już gotowane, to jest na surowo, więc trzeba zasmażyć. Pomidor, później to z ryżem, jajko. Dla zdrowia i zapachu dodamy jeszcze czosnek. No tu mamy pomidory i te mięso niezasmażone trzeba zasmażyć. Teraz jeszcze czosnek i kolejne to mięso, co już było ugotowane. Wow, robi wrażenie. Wszystko pościnane, więc dodajemy ryż. No i moja potrawa gotowa. Niedługo to się w Chińczyka zmieni, nie? Jest na ostro, jest na zielono. Słuchajcie, rano Srejle przygotowała coś takiego i zaprasza kapelusza do śniadania przy stole, wiedząc nawet z góry, że ja to nie. Lejla ma kość. Stefan też gdzieś ma kość. Nie, jest dla mnie talerzyk, ale... Nie, nie, nie. I will not... A do nas Laki przyszedł, ale brama zamknięta. Już zaraz. Gość w dom. Stefan się cieszy. Cześć, Laki. Laki już. Laki to jak taki dobry sąsiad. Siedzi sobie w domu i mówi, a idę do... Idę tam do nich, zobaczę, co u sąsiadów.
To mi Leila przeszkadza przy robocie, bo siedzę przed kompem. Słuchajcie, chcecie, żeby Dżun przyjechała, bo z nią rozmawiam jutro, to napiszcie w komentarzach przynajmniej to, że chcecie i że chcecie live'a jutro z Dżun, bo muszę jej kupić bilety lotnicze i jeżeli chcecie przynajmniej, no to napiszcie, że chcecie, tak? Przynajmniej tyle. A ja właśnie teraz szukam jej biletów i, i zaraz, no pewnie kupię, nie? Ale tak czy inaczej napiszcie komentarz, czy chcecie. Czy chcecie z nią live'a? O, z Dżun, nie? Już, już. A to dobro na miniaturkę będzie. 大家好，我是马汉，请关注我们。嗯，点赞啊。No dobra, taki update, że bilet lotniczy, samolotowy kupiony dla Dżun. Jutro przylatuje ze stolicy i jutro zrobimy wieczorem live'a z Dżun, tak? Dzisiaj jest u mnie wtorek, to środa. Środa, nie wiem, czasu polskiego, o której nie wiem. No, nie za późno, nie? Może o piątej zaczniemy, bo tu mamy pięć godzin różnicy, to jest ten problem. Dobra, to do jutra. Piąta po południu, tak? Czasu polskiego. Z daleka widzę stroje dokarmia kośćmi jeszcze psy. Te kości wołowe w szpiku mają, to się najedzą, zdrowe to. A mister Kapelusz sobie na hamaku leży. Ja zaraz wskakuję do basenu. Później nagrywamy filmy, później idę na małą imprezkę. Słuchajcie, my z kapeluszem jedziemy na miasto. Ja w koszuli wojskowej, wojennej. Do zęba muszę sobie zrobić, nie wiem czy się uda o tej godzinie, dłuższy rzemyk, bo ten to sobie mogę jedynie na głowę powiesić. Dobra, jedziemy na miasto. Jedziemy przez główny plac. Plac Królewski. Po drodze street foody. Jest tego sporo, ale to nie jest nasz cel dzisiaj, więc odkładam kamerę i jadę dalej. Dojechaliśmy do sklepu, bo idziemy też do kogoś na imprezę. Tam nie będziemy nagrywać, ja na imprezach nie chcę nagrywać, bo nie, nie każdy się nagrywa, jeden się nagrywa, drugi nie nagrywa. To co ja tam będę później wycinał, przecinał i tak dalej. Muszę kupić po prostu tutaj to, co się kupuje na imprezy. Dobra, od kapelusza będzie Teacher's Whisky, ode mnie jest wino. Żeby gość miał mnie czym uraczyć. A przecież mu całego nie wypije, będzie miał innych gości czym raczyć. Dobra. 我要去那个市场开那个我的那个，no, 业主的呀，有那个绳子。Dobra, słuchajcie, znalazłem miejsce, gdzie pani mi to oprawi w inny rzemyk, w dłuższy rzemyk.
Słuchajcie, mamy to. Pięknie. To tak nie widać, jak to pięknie, ale to jest piękne. Kapelusz czeka na mnie na zewnątrz. No i zaraz będziemy jechać na imprezkę, ale tam chyba nie będę nagrywał. No nie nagrywam, nie będę, o. Przykro mnie. Trudno. Nie wszyscy się nagrywają. Ja też już coraz mniej nagrywam, jak widzicie. Bo się nie wszyscy nagrywają. Tam jest grecka restauracja, meksykańska i tak inne. Pub Street. O, jest kapelusz. Okej, la?
哦，帅哥，帅哥，帅哥，帅哥，啊，对对对。
No? 有意思，是不是？Słuchajcie, na wieczór coś takiego jeszcze wchodzi, czyli to co wczoraj. Ryż z jajkiem, warzywami na ostro z zieleninką.